Doszło do wypadku i co teraz?
Partnerem akcji Bezpieczna Jaskinia jest K2 Action, producent kombinezonów jaskiniowych. Kolba.pl, polski dystrybutor marki Fenix. SpeleoKlub Olkusz.
Jaskinie skrywają wiele tajemnic, ale są też miejscem, gdzie nieprzewidziane sytuacje mogą zagrażać naszemu zdrowiu i życiu. Co zrobić, gdy podczas wycieczki jaskiniowej dojdzie do jakiegoś wypadku? W tym filmie omówimy, jak należy postępować, aby zapewnić bezpieczeństwo sobie i swoim towarzyszom. Według statystyk Grupy Jurajskiej gopr w ciągu ostatnich 25 lat były podejmowane działania ratownicze w jaskiniach na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej 36 razy, z czego 44 osoby zostały uratowane, ale niestety 8 wypadków było śmiertelnych. Jaskinie, w których najczęściej dochodziło do wypadków, to Studnia Szpatowców, Studnisko, Jaskinia Wszystkich Świętych i Jaskinia Olsztyńska, Berkowa, Koralowa, Urwista oraz Piętrowa Szczelina. Większość to upadki z wysokości, złamania, skręcenia, zaklinowania, ataki pańki, ale i również zmiażdżenia przez oderwane ze stropu wanty. Wypadek w jaskini może zdarzyć się każdemu, nawet temu najbardziej doświadczonemu grotołazowi. Upadki, osunięcia się skał albo zaklinowania w ciasnych korytarzach to tylko niektóre z możliwych zagrożeń. Dlatego tak istotne jest odpowiednie i natychmiastowe działanie. Pierwszym krokiem jest ocena stanu poszkodowanego. Czy jest on przytomny, czy oddycha, czy ma widoczne obrażenia. Te informacje są kluczowe, by określić dalsze działania. Apteczka grotołaza powinna zawierać standardowe wyposażenie, które pomoże w stabilizacji urazów. W przypadku upadku sprawdź, czy poszkodowany nie doznał urazu kręgosłupa. Jeśli tak, staraj się go nie poruszyć i unieruchomić głowę za pomocą dostępnych środków. W przypadku krwawienia należy je jak najszybciej zatamować, stosując opatrunki uciskowe. Pamiętaj również o zabezpieczeniu poszkodowanego termicznie, aby zapobiec hipotermii. Po udzieleniu pierwszej pomocy kluczowym jest, aby wezwać profesjonalne służby ratunkowe. Jednak pamiętaj, w jaskiniach zasięg telefonu komórkowego może być ograniczony. Czy masz dostęp do telefonów innych uczestników wycieczki? Czy wiesz, na jaki numer trzeba zadzwonić? Pamiętaj, że na numer 112 możesz zadzwonić nawet z zablokowanego telefonu. Aplikacja Ratunek to narzędzie, które może uratować życie. Dzięki niej ratownicy szybko zlokalizują Twoją pozycję. Jeżeli nie masz zasięgu, będziesz musiał wyjść na powierzchnię, zachowując wszystkie zasady bezpieczeństwa. Zaklinowanie się w wąskim przejściu to sytuacja, która wymaga spokoju i rozwagi. Najważniejsze jest wyciszenie, uspokojenie oddechu, nie panikuj i nie rób gwałtownych ruchów.
Zdarza się nieraz, że wystarczy rozgrzebać troszkę spąg, a osoba zaklinowana zostanie uwolniona. Jeżeli twój towarzysz jest zaklinowany, pomóż mu, ale jeśli wasze działania nie przynoszą rezultatu, będziesz musiał wyjść na powierzchnię i wezwać pomoc. Kiedy połączysz się z ratownikiem, przekazanie dokładnych informacji jest kluczowe. Gdzie jesteście? W jakiej jaskini? W jakiej jej części? Jak doszło do wypadku? Pamiętaj, aby nigdy nie rozłączać się z dyspozytorem, dopóki nie dostaniesz jasnych i klarownych instrukcji. Hipotermia to jedno z największych zagrożeń w jaskini. Budowa punktu cieplnego jest kluczowa, dlatego poszkodowany powinien jak najszybciej zostać odizolowany od zimnego podłoża i zabezpieczony termicznie. Przygotujcie ciepłe napoje i posiłki. Za wszelką cenę walczcie z wychłodzeniem organizmu. Akcja jaskiniowa to zawsze wyzwanie dla zespołu, dlatego tak ważnym jest, aby każdy uczestnik wiedział, jak zachowywać się w razie wypadku. Pamiętaj, że od Twojej reakcji może zależeć życie i zdrowie Twoich towarzyszy. Bądź przygotowany, działaj zgodnie z zasadami i nie bagatelizuj zagrożenia. Jeżeli planujesz wycieczkę jaskiniową, koniecznie poznaj te zasady.